Siema, z tej strony FootballManiak i dzisiaj wyszły BravoSporty z kartami World Cup. Ja zakupiłem sobie 6, porobiłem dziury i już wyjmujemy naszą zawartość. W każdej gazecie mamy limitkę Balotelliego, w mojej przynajmniej tak jest, i jedną saszetkę oraz plakat. Plakat pokażę później. Dobra, wyciągam sobie saszetki i limitki z każdej gazety, poczekajcie. Piszcie, czy u Was też są wszędzie te limitki z Balotellim. Może akurat u Was jest inaczej. I ostatnia gazeta. To jeszcze może pokażę ten plakat od razu. Poczekajcie. O, mamy taki plakat jak w Mega Starter Packach, a więc fajnie. No, limitkę pokazywałem, więc otwieramy 6 saszetek. O, już widzę, jaką mamy kartę. <clears throat> Defensive Rock Pepe. Fajnie. Takie bazówki. Następna saszetka. Mirallas, Bolanos, Moutinho, Badu, Kakitani. No i kolejna powtórka Okazakiego moja. Dominguez, Higuain, Armero, Płatek, Diamanti i Defensive Rock Giorgio, czy jakoś tak. Strasznie trudno się otwiera te saszetki. Ok. Benteke, Hulk, Inler, Evra, Sneijder i Asamoah Utility Player. Muszę trochę przyspieszyć. Milligan, Perea, Denisow, Osvaldo. Powtórka herbu Szwajcarii niestety i One to Watch z Meksyku. I ostatnia paczka, już widzę, co mamy. O, mamy przeciętą kartę. No nie fajnie. Mamy Pjanicia fans faworyt. Mamy Kruzę, Makuna, Erazo, Kabaje i Enyeama. I tu mamy kawałek jakiejś uciętej karty. No także trafiliśmy 6 limitek z Balotellim i takie oto karty specjalne, w tym dwie powtórki. Herb ten na wymianę i Okazaki na wymianę. Dziękuję Wam za oglądanie. Cześć, FootballManiak.